Super, w ogóle w końcu race day. No ile, ile można było czekać? Dajcie spokój, tylko pogoda się... Dramat. No nie wiem.
Czym jest dla mnie track day? Przede wszystkim wspaniałą formą odreagowania i oderwania się od dnia codziennego. Wyłączam się i nie myślę o pracy czy o innych obowiązkach. Jestem ja, auto i znajomi, z którymi mogę dzielić swoje hobby. Na taki event zawsze czekam z dreszczem emocji. Adrenalina. Chyba każdy lubi ten stan. Zresztą, co ja ci będę opowiadał? Sam zobacz.
Rampage mode activated.
Nie zawsze jest tak, że staniesz na podium. Fajnie, że mi tym razem się udało.